Feel so clean like a money machine. Tell me what to do, I've been trying to go to bed. Hiding up for days, I'm trying to get it right.
Dobra, teraz muszę pokazać mm, dla... Dla kogo ja to miałam pokazać? Poczekajcie chwilę. Już wiem dla kogo, dla Mushroom. Czy jak się to wymawia? Nie wiem. Dobra. Miałam jej pokazać moje O C ten. To na przykład na wilku mam takie. Na tygrysie mam właśnie takie, jak tu widzisz. Na lisie mam takie. Na rysiu mam takie. Na niedźwiedziu mam takie. Na lwie mam takie. Na gepardzie mam takie. Na koniu mam takie. Na orzełku mam takie. Na krokodylu, na kroko, na krokodylu mam takie. E, I na tygrysie mam takie. A, sorry, jednak się pomyliłam. Poczekajcie, na lisie mam takie. I jeszcze raz. Wilk, lis, ryś, niedźwiedź. No kurczę, znowu się pomyliłam, poczekajcie. Raz od początku. Wilk, lis, ryś, niedźwiedź, lew, gepard, koń, orzeł, krokodyl, tygrys. Mam nadzieję, że wszystko jasne.